Wstajemy.
Dzień dobry wieczór wszystkim. Nazywamy się Night Mistress. Jesteśmy prawdopodobnie jedynym, no dobra, może jednym z nielicznych przedstawicieli heavy metalowej, a przede wszystkim power metalowej muzyki w naszym pięknym kraju. Niektórzy mogą kojarzyć, niektórzy, może niektórzy mogliby powiedzieć, że nawet większość, <laughs> mogą kojarzyć zespół poprzez współpracę z Bartkiem Walaszkiem, z Git Produkcją, gdzie wystąpiliśmy pod znamienitą nazwą Nocny Kochanek.
Większość.
Mieliśmy taki swój epizodzik w jednym, a właściwie w kilku odcinkach Kapitana Bomby.
Kilku odcinkach.
Wtedy poleciał kawałek Children of Fire jako, jako ścieżka dźwiękowa do tego odcinka.
Znaczy to była w ogóle lista przebojów chyba jakaś wtedy. Byliśmy na pierwszym miejscu.
A, mniejsza o to. <laughs> A było jedno miejsce.
To jeden z tych sukcesów.
<laughs> Jeśli chodzi o naszą przygodę z muzyką, taką bardziej już na poważnie, to wszystko zaczęło się od składanki, e, która nazywa się Kill City. To była dwudziesta szósta część tej składanki. Składanka została wypuszczona przez wytwórnię z Hollywoodu, e, przez wytwórnię two seven two Records. E, następnie odezwała się do nas wytwórnia również z Hollywoodu i była to wytwórnia Hellrider Records i ta właśnie wytwórnia amerykańska wydała płytę The Back of Beyond. E, ta sama płyta, jeszcze Back of Beyond, doczekała się swojej reedycji z nową okładką.
Z nową okładką już.
Tak wszystko stało się za sprawą dzięki wytwórni Legacy Records z Niemiec, e, która zajęła się przede wszystkim e, cyfrową dystrybucją materiałów w sieci. E, płyta ostatnia, czyli Into the Madness, rok dwa tysiące czternasty.
czternasty.
Tak jest. E, została wydana przez niemiecką wytwórnię Power Prog, którą oczywiście serdecznie pozdrawiamy. Co więcej, zespół powstał pod koniec dwa tysiące trzeciego roku. Nagraliśmy dwa krótsze materiały. Pierwszy z nich to była demówka w roku dwa tysiące piątym, następnie w dwa tysiące, tak, w dwa tysiące piątym Dłoń z podziemi, dwa tysiące szósty rok to taka epka In the Land of the Freezing Sun.
Była Dłoń z podziemi.
Na początku graliśmy kawałki wyłącznie w polskim języku, później już na tej właśnie epce pojawiały się kawałki i w języku angielskim, i w języku polskim. Dopiero od płyty The Back of Beyond zaczęliśmy tworzyć wyłącznie w języku angielskim. A już teraz, specjalnie dla Was, jakże oryginalne wykonanie kawałka Children of Fire z płyty The Back of Beyond. Kazon już.
Tak już?
Open the gates, we wanna know all the secrets of madness. Open the gates, we are the angels with black burning wings. We're riding together, replacing the sun with the moon. We're riding forever to our common tune. We cross the gate, cause we can stand waiting here in the silence. We cross the gate, we cannot smother our cries and our screams. We're riding together, replacing the sun with the moon. We're riding forever to our common tune. We bring some hell. We keep the flame burning high in the darkness. We bring some hell. Don't hesitate to go with this triumph. One, two, three, four. We're riding together, replacing the sun with the moon. We're riding forever to our common tune. We're riding together, replacing the sun with the moon. We're riding forever to our common tune. Yeah. Ooh. All right.